Nowa mapa Lotus jest już w grze i wszystko, co musisz wiedzieć na temat tej mapy, wszystkie porady, tipy i triki pokażę Ci w tym filmie, więc zapraszam Cię do oglądania. Przypominam, że jest konkurs na 500 zł, który obecnie trwa, a co trzeba zrobić, żeby wygrać, to powiem Ci na końcu odcinka. Zacznijmy od tego, że cała mapa jest z papieru i jak na przykład są tutaj przeciwnicy, którzy są ustawieni w tym obok takiego ruszanego przejścia za drzewkiem, to nawet z mida może ich skanować, co prawda nie przez główną ścianę, ale przez złączenie tych dwóch ścian, gdy się odpowiednio ustawicie, tak jak widzicie na ekranie, no możecie po prostu ich przeskanować. No a co więcej, jak już jesteście w tym pokoiku, to tutaj przez to drzewko możecie przeciwników skanować praktycznie od razu. I co jeszcze ciekawsze, z drugiej strony, czyli z bombsite'u A, możecie skanować to miejsce, będąc w obrońcach na przykład, gdy spike jest zaplantowany i wiecie o tym, że atakujący mogli uciec do tego pokoiku, no to mi się wydaje, że właśnie za tym drzewkiem w tym rogu to będzie bardzo, bardzo częste miejsce do ustawiania się dla atakujących, więc żeby to przeskanować, wystarczy, że będziecie strzelać w ten taki trzeci duży kafelek od prawej strony tej ściany. Nie mówię o tym takim malutkim, malutkim na maksa po prawej stronie, bo tego nie liczymy, tylko taki trzeci duży kafelek, skanujecie to, no i macie pewność, że zdobędziecie eliminację, jeśli ktoś tam faktycznie jest. I w tym miejscu to nie jest jedyny obszar, który można skanować. Można skanować całą tą ścianę, no więc tak jak mówię, mapa naprawdę jest z papieru. Nawet na midzie, jako atakujący, z Odyna albo z operatora możecie się ustawić w tym rogu. No i jeśli odpowiednio sobie na przykład spingujecie na mapie albo na wyczucie to zrobicie, no to macie darmowe eliminacje i jest to coś mega OP, zwłaszcza z operatora. Zobaczcie, jak łatwo możecie sobie spingować po prostu na mapie, gdzie jest przeciwnik i przeskanować go. Więc według mnie na tej mapie chociaż połowa obecnych skan, która jest możliwa do skanowania, musi zostać usunięta. W sensie usunięta zostanie możliwość tego skanowania, bo tego jest za dużo. No tam praktycznie w każdej ścianie, jaka tylko jest na tej mapie, może zostać przeskanowany, więc to jest zbyt OP, zbyt RNG i no za dużo tego jest po prostu. Kolejną fajną zagrywką na nowej mapie jest kooperacja Sage oraz Jett. To jest znane z innych map, bardzo często takie combo, gdzie Sage boostuje na przykład Jetkę na jakąś ścianę i ta potem sobie jeszcze daje Q do góry. No jest popularne i tutaj na bombsite możecie zrobić tak samo, na tą skrzynkę sobie Jetka wskakuje z dasha, po czym Sage boostuje ją na ścianie, no i Jetka wyskakuje z ultem, no i może zdobyć eliminację. To wymaga trochę skilla, ponieważ tam nie jesteś w tym powietrzu jakoś bardzo dużo i nie długo i nie widzisz tych przeciwników jakoś długo, ale jeśli jesteś zawodnikiem, który ma jakiegokolwiek aima, no to myślę, że na pewno ja raz na jakiś czas eliminację z tej pozycji zdobędziesz. Teraz przejdźmy do bardzo fajnej i prostej zagrywki na Raze, bo na bombsite C z site'u, kiedy jeszcze jest rozgrzewka, kiedy tutaj jeszcze przed tobą jest bariera, możesz ustawić taką paczkę, podskoczyć do przodu, gdy bariera od razu się skończy, no i jesteś tutaj pierwszy niż przeciwnicy i możesz to zrobić trochę lepiej niż ja, bo ja na Raze nigdy nie grałem i jak widzicie, no trochę wolno to zrobiłem. Ale jeśli to wyćwiczycie, to naprawdę przeciwników możecie bardzo często bardzo zaskakiwać, no ponieważ nie wiem, czy ktokolwiek kiedy wychodzi spodziewa się Rejski tam <laughs> po prawej górnej stronie.
I taki trik najlepiej działa na początku aktu, kiedy jeszcze nikt o tym nie wie, więc teraz to używaj, nie za miesiąc, za dwa, bo wtedy to już przeciwnicy będą się tego spodziewać. Jeśli będą słyszeć paczki, no to oni już będą właśnie prefire'ować to miejsce, a teraz nie wiadomo, o co chodzi, jeśli nawet przeciwnicy usłyszą cię na tych paczkach, więc używaj tego bardzo często. Teraz omówimy sobie najlepszych agentów na nową mapę w Valorancie. Zdecydowanie bardzo dobry jest Cypher, ponieważ tutaj, jak widzicie teraz na ekranie, no te trapy Cyphera na bombsite C, na bombsite B również i na A tak samo, no to są świetne trapy, bo tutaj wszędzie właściwie te trapy możecie rozstawiać i wszędzie jest dystans, który jest bardzo bliski, więc ten Cypher na tej mapie może praktycznie wszędzie postawić te trapy, no nie licząc oczywiście takich wyjątków jak na przykład mid, bo no rozumiecie, o co chodzi po prostu. Każdy bombsite ma obok siebie przestrzenie, które są bardzo bliskie siebie i właśnie to sprawia, że Cypher jest świetną postacią na tej mapie. Kamerki pewnie będą jakieś jeszcze fajne na YouTubie dostępne dla was do wygooglowania. Obecnie jest początek aktu, ta mapa dopiero weszła do gry, więc jeszcze jakichś takich ekstra super kamerek na Cyphera to nie ma i nie znalazłem nic takiego. No ale z biegiem czasu takie coś się pojawi, więc możecie sobie sami googlować. No a kolejną postacią, która jest świetna, jest to Viper. I Viper według mnie jest to najlepsza postać na tą mapę. Dlaczego? Właśnie dlatego. Zobaczcie, jak wygląda normalnie ult Viper. On został znerfiony i jest teraz mniejszy. Jak sobie wylecimy nad niego, no to widzimy, że zdecydowanie mniejszy niż normalnie. No i teraz ten ult Viper nie jest już tak useful, jak był wcześniej. Ale na bombsite A na Lotusie jest on szczególnie skuteczny. Gdy odpalicie go w tym miejscu, to zobaczcie, jak on się rozszerza. On nie robi się 10 razy większy, ale robi się większy niż jest normalnie i zdecydowanie bardziej OP niż jest normalnie, ponieważ tutaj to jest idealne miejsce do tego ulta, bo zobaczcie. Mamy wszystko odgrodzone, możemy spodziewać się przeciwnika z pleców i to jest jedyne miejsce, o które właściwie się musimy martwić. Bo jak zaplantujemy spajka w tym miejscu obok tej linki, to przeciwnicy wam z dołu nie wyjdą, bo jest tutaj drop, na który nie da się wskoczyć do góry, no chyba że będą grać Jade'ką albo Raze, no ale wtedy i tak będziecie to słyszeć. No a jak wejdą do tego Ulta Viper, no to wy możecie tam być u góry i oni mogą do was wjechać tylko linką albo się w was wcelować i wy macie przewagę, wy możecie pikować sobie ich jak chcecie, więc jest to świetny ult na bombsite A i bardzo go polecam. No i jeszcze jakby tutaj jakieś line-upy wykminił do tego, to w ogóle masakra, ale ja nie miałem aż tyle czasu, żeby wymyślać line-upy z tego miejsca, więc po prostu w ramach ciekawostki wam pokażę takiego ulta, bo jest on naprawdę świetny. Korzystając z okazji, że omawiam Viper, to teraz wam pokażę line-up na bombsite B. Ustawiacie się na tej skrzynce, właściwie to przed tą skrzynką i celujecie w miejsce, które widzieliście na ekranie i leci on dokładnie na środek bombsite'u B, więc to mi się wydaje, że będzie najczęstszy plant tam, więc line-up bardzo fajny. A jeśli chcecie rzucić go na tą taką platformę wyżej, to ustawiacie się w tym samym miejscu, ale celujecie troszkę niżej w miejsce, które widzicie na ekranie. No i takiego line-upa rzucacie i wpada on właśnie na tą platformę wyżej, więc myślę, że bardzo fajne i spajka plantujcie właśnie w tych miejscach. Na bombsite A polecam line-upa z mida, jest to bardzo prosty line-up, ustawiacie się w tym miejscu i tak, przybliżcie sobie na początek operatorem, żeby wyczuć to miejsce. Chodzi tutaj dokładnie o to miejsce i wasze C, waszą górną ilustrację tego C musicie mieć właśnie w tym miejscu, gdzie macie tego pinga. Rzucacie potem tego line-upa No i wpada on idealnie tutaj na site. I ten line-up jest bardzo prosty i prostszy, niż wam się wydaje. Możecie go zmisować, możecie go rzucić nawet tak. Nawet jak rzucicie go bardzo szybko, nawet jak nie będziecie bardzo się skupiać, to on i tak siada, on w 90% i tak siada nawet bez żadnego przybliżania z operatora i tak dalej. Więc zobaczcie, teraz jeszcze raz tam wrócę, jeszcze raz bez przybliżenia, wejdę szybko i rzucę specjalnie go troszkę do lewej, żeby tak jakbym się po prostu śpieszył, nie wiem, przybiegł tam dopiero, a wiem o tym, że oni zaraz będą defować. Rzucam go i on wpada troszkę bliżej, ale on i tak działa, bo to line-up, no mówię wam, ciężko zmisować tego line-upa. Jeszcze jak będzie tam wasza kula na sajcie, no to w ogóle bardzo łatwa runda do wygrania. I teraz pokażę wam coś bardzo ciekawego, ale nie bez powodu pokazuję to na końcu, bo no jest to troszkę abuzowanie glitchów gry i nie wiem do końca jaką przewagę by wam to miało zapewnić, ale jeśli odpalicie ulta w tych drzwiach obrotowych i on się wam skończy na Feniksie, no to będziecie w środku tych drzwi. Nie możecie strzelać przeciwników stąd, a przeciwnicy mogą strzelać was. Więc to bardziej <laughs> przewagę daje przeciwnikom, no ale na info być może takie coś ma sens, nie wiem. W każdym razie sam się z tego nie możesz wydostać i musicie z tego wydostać teammate, więc teammate musi ci otworzyć tą bramę, bo jeśli tego nie zrobi, no to ty tam utkniesz na zawsze. No a jak wygląda to z powa przeciwnika? No wygląda to właśnie tak. Więc wygląda to tak, że on cię może zabić, ale zależy, z której strony jesteś bardziej widoczny, jak ustawisz rękę, bo na przykład z jednej strony widać go bardziej, z drugiej strony mniej, z jednej strony go łatwiej przeskanować, z drugiej strony mniej łatwiej przeskanować. No więc tutaj wiele zależy od w sumie tego, jak tego ulta użyjesz i czy będzie to w dobrym miejscu użyte. No ale taka ciekawostka w sumie na koniec. Konkurs. Co trzeba zrobić, żeby wygrać 500 zł? Wbić na mojego Twittera, macie linka w pierwszej lince opisu, tam macie post i tam musicie po prostu dać lajka, zafollowować mojego Twittera, oznaczyć trzech znajomych, no i dać retweeta. I to w sumie tyle. I wyniki będą 21 stycznia o 13:00 na moim streamie, będzie to sobota, więc tam was zapraszam po to, żeby dowiedzieć się, czy właśnie wy to może wygracie. A stream jest też w momencie, w którym wy oglądacie ten odcinek. Streamuję codziennie od godziny 18:00, wcześniej była to 17, teraz 18, bo zauważyłem, że ja się często spóźniam na tą 17, <laughs> więc stwierdziłem, że lepiej będzie od 18 streamować. Więc tak, codziennie 18:00 na Twitchu, nie licząc soboty i niedzieli, bo tam od 9 rano streamuję, więc to było na tyle, cześć.
Knock, knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane.